Znajdujemy się teraz przy stanowisku mechanika i mechatronika.
Dowiemy się, jak działają przekładnie i inne maszyny.
Cześć, jestem Mateusz, jesteśmy z drugiej klasy technik mechanik. No i zajmujemy się głównie mechaniką.
Po ukończeniu jakby naszego profilu otrzymujemy dwie klasyfikacje: organizacja procesów produkcyjnych i naprawa i konserwacja narzędzi, maszyn, tego typu rzeczy.
Dlaczego akurat ten zawód? Co Was zainspirowało?
Już od młodego mnie inspirowało mechanika, takie rzeczy związane z przekładniami, na przykład jak można tutaj zobaczyć.
Bardzo, myślę, ciekawy jest to zawód i bardzo też precyzyjny, więc jest się do czego starać.
Pracujemy na obrabiarkach, tokarkach, frezarkach, możemy wykonywać różne wałki, na przykład do przekładni.
Ja jestem Martyna i to jest profil technik optyk. Zajmujemy się głównie naprawą okularów. Uczymy się również badać wzrok. Możemy pracować w optyku, w którym będziemy uczyć się szlifować szkła, będziemy uczyć się również naprawiać okulary, ramki okularowe, badać wzrok. Możemy iść również na studia optometryczne, na których będziemy uczyć się o chorobach oczu. To jest sprzęt do badania wzroku, w którym możemy zbadać, jaką wadę ma dana osoba. Uważam, że to jest zawód przede wszystkim bardzo przyszłościowy. Każdy zawód inny będzie przemijać, a wzrok to jest rzecz, która psuje się cały czas i tego nie kupimy za pieniądze. I to jest zawód, który jest nam potrzebny.
Mechatronika ogólnie zajmuje się, jest to połączenie kilku dziedzin. Jest to połączenie dziedziny właśnie hydraulicznej jak tutaj, pneumatycznej jak tam, elektronicznej, robotycznej oraz i programistycznej.
Przede wszystkim ja traktuję na przykład mechatronikę jak pasję. Od dzieciaka interesowałem się zawsze elektryką, prądami, zawsze mi to sprawiało frajdę i przyjemność. Przede wszystkim przyjemność w moim zawodzie sprawia mi to, że mam z tym styczność. Zawsze, zawsze jest coś z tym wspólnego i mam z tym styczność na co dzień w tym zawodzie.
Ogólnie w przemyśle, czyli w fabrykach. Możemy zajmować się na przykład maszynami, możemy uzupełniać plastik do tych maszyn, możemy projektować te maszyny. Możemy również wymieniać i kontrolować części, które wypadają z tych maszyn. Możemy całe linie produkcyjne uzupełniać, tak jak tutaj. Mamy na przykład układ hydrauliczny, gdzie w maszynie mamy układ hydrauliczny, czyli sterujemy przód, tył, w zależności od tego, jak potrzebujemy. Mamy na przykład pneumatykę, czyli na liniach logistycznych, tak jak potrzebujemy. Dzięki czemu możemy to zrobić wszystko w jednym. Na przykład w przemyśle samochodowym możemy projektować całe linie produkcyjne. U nas jesteśmy technikami, więc my raczej montujemy układy zamiast projektować je. Ale jeżeli ktoś ma pasję, że lubi na przykład projektować części, o, tak jak tutaj, i jest potrzeba wykonania takiej części na przykład, to możemy takie części zaprojektować sobie w komputerze, następnie przenieść ją odpowiednio na plik i do drukarki.